Cześć, dzisiaj sobie oglądniecie unboxing takiego pilota do GoPro. Nazywa się The Remote. Otwiera on nowe możliwości w używaniu kamerki GoPro. Na początku mówię, takie małe gówienko, prawie trzy stówki. Zacząłem używać i po prostu otworzyły się przede mną te nowe możliwości. Pilot jest z takim rzepem, można sobie zamocować to na rękę, na kierownicę roweru, na mostek rowerowy. No można z tym ładnie kombinować. Oglądnijcie sobie teraz, jak przyszła do mnie paczka i rozpakowałem to. I kolejna paczuszka z GoPro. Jak ja lubię te paczki z GoPro otwierać. Zobaczymy, jakim tym razem gadżetem się pobawię. Zapakowane pięknie. Co jest w środku? Rachunek z GoPro. I mamy to, co chciałem. Czyli The Remote. Pilot do GoPro. Zapakowany jak zwykle przez GoPro ładnie we woreczku. Jest. Pilot. Pudełko, instrukcje. Pilocik z całkiem fajnego tworzywa. Będziemy się nim bawić. Co tu jeszcze jest? Ładowarka i rzep. Bardzo wygodnie się go używa, nie trzeba zwracać uwagi, na przykład ściągać rąk z kierownicy i tutaj coś kombinować, nie można trafić w guzik. Po prostu jedziemy rowerkiem, pyk, naciskam, kamera się włącza, pyk, kamera się wyłącza w odpowiednim momencie, nie trzeba wycinać niechcianych części ujęcia, oszczędza się baterię, no i miejsce na karcie pamięci. GoPro The Remote. A teraz sobie na przykład odpalę z tego samego miejsca Time Warpa. Start! Stop. Pilot jest ogólnie wodoodporny. Właśnie teraz pada deszcz, a ja się nim bawię.
Cześć!